Ho, ho, ho! Dzień dobry, dzień dobry, witamy na Elfowisku trzy. E, zaczynamy właśnie naszą finał na, naszej akcji. E, mamy ekipę całą, w fajnych czapeczkach z uszami. E, nic nie widzę, bo słońce. E, mamy problem, bo nam się nie mieści, nie mieści nam się, nie mieszczą nam się prezenty do samochodu. No i co?
Będziemy pchać.
Będziemy pchać. Nie no, jeszcze mamy dwa auta, także e, pakujemy się i lecimy. Mamy dwa domy dziecka, em, dwadzieścia siedem dzieci, Asia, tak?
Tak, dokładnie.
dwadzieścia siedem dzieci dostanie paczuszki, dostanie prezenty.
Prezencik. A za ile dzisiaj uzbieraliśmy w tym roku?
E, łącznie w tym roku udało nam się zebrać za trzynaście, ponad trzynaście tysięcy sześćset złotych. Tak? Wrzucimy tutaj, e, gdzieś tu będzie kwota.
Dziękujemy.
Także dziękujemy Wam, e, drogie elfiki. No i co? Lecimy. A tu macie, możecie zobaczyć elfa skrobiącego szybę.
Jak pracuję.
Pracowity elf. Tak, trzeba się najpierw odszkrobać.
A few minutes later.
No i jesteśmy już na miejscu. Pierwszy dom dziecka.
Motylem jestem, na, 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 motylem jestem.
I tutaj mamy dla każdego taką paczuchę. Mam nadzieję, że Wam się spodoba i że będzie Wam tutaj z tego powodu miło na święta. Ja mam prezent dla Nikoli. O, proszę Cię bardzo.
Nikusia, czekaj, zdejmiemy kurtki.
Uwaga, ja Ci wysypię.
Zdejmijcie sobie kurtki.
Proszę, ja jestem...
A my jesteśmy już pod drugim domem dziecka i idziemy przekazać prezenty.
Ja mogę... No dobra, to ja pomasz, ja paczuchę nie ten. Odpalacz doma. Eee, no dobrze. To co? Adrian? Wszystkiego najlepszego, zdrowych, wesołych. Chłopaku, energii, energii, co to jest? Zuzia? Wszystkiego najlepszego, zdrowych, wesołych. Dawid? Zdrowy, wesoły. Wszystkiego dobrego. Bartek? Zdrowy, wesoły. Świetnie. Dawaj.
Kamil?
Weźmiesz dla brata?
Nie ma go?
Przekażę.
Kuba? Nie ma Kuba? Okej, zostawiamy dla Kuby do przekazania. No i wszystkiego dobrego. Na razie, hejos.
Dziękujemy bardzo.
Trzymajcie się, wesołych świąt.
W drugim domu dziecka mieliśmy trochę starsze dzieci, zdecydowanie, ale też pięknie podziękowały naszym darczyńcom. Mnóstwo laurek, mnóstwo rysunków. Wszystko wam wyślemy do domu.
No i jesteśmy już po zakończonej akcji. Co możemy powiedzieć?
Ho, ho, ho!
Zapraszamy, zapraszamy na kolejną.
Merry Christmas!
Tak.
Dziękujemy!
Dzieciaki, dzieciaki uradowane. My wracamy do domków. I co? I widzimy się na Elfowisku cztery.
Dziękujemy wszystkim darczyńcom za to, że dołożyli swoje cegiełki. Mamy nadzieję, że podarki uda nam się rozesłać do Was w niedługim czasie.
Za rok będzie więcej.
Także tutaj Sebastian będzie się tym zajmował i nie już niedługo <laughs> dostaniecie podarki od dzieci właśnie własnoręcznie wykonane, to co było widać na wcześniejszych filmikach.
Ale nie piszcie do mnie!
Mamy nadzieję, że Was tutaj bardzo uradują. No i co? Mam nadzieję, że za rok też się spotkamy na Elfowisku cztery tym razem.
Do zobaczenia za rok!
Ho, ho, ho.